Siemka, z tej strony Siergiej. Zapraszam Was na mój pierwszy odcinek z gry pod tytułem Governor of Poker. Czy jakoś tak to się wymawia? Nie jestem pewien, pewnie źle to wymówiłem, ale miesza się z tym. Jest to tak zwany Texas Hold'em, czyli poker po teksańsku, meksykańsku. Dokładnie też <laughs> nie wiem tego, ale chodzi o samą zasadę rozgrywki. Także no co, zaczniemy sobie nową przygodę. Stworzymy nowego pokerzystę i nazwiemy go, aby go nazwać, a może nazwę go swoim imieniem, znaczy swoim ksywką na YouTubie, że tak to ujmę. Nie mam pomysłu zbytnio, niech tak będzie. <laughs> Weźmiemy babę, nie mam żart. Nie ma opcji takiej. No okej. I tak. No, czyli play. Weźmiemy medium, czyli poziom średni, ponieważ na ciężki no to nie dam sobie rady zbytnio, a na easy to tak może być za łatwo. Ale średni powinien być akurat. No i tutaj przywitanie, nie? Wszystko jest po angielsku, także nie ma sensu tego czytać, tylko przewijamy. Ważna rzecz. W tej gry, ta gra się może skończyć po jakimś czasie, powiedzmy skończyć, można przegrać ją, o, w ten sposób. Powiedzmy mamy ileś tam pieniędzy, na sam początek 300. No i gdy przegramy wszystko i nie będziemy mieli już pieniędzy, czyli będziemy bankrutami, następuje koniec gry. No czyli będę nagrywał, dopóki nie skończę tej gry. Nieważne w jaki sposób, czy ją przejdę, czy nie. Ogólnie azymutem w tej grze, czyli celem, jest zdobycie wszystkich miast, tylko właśnie nie wiem jak się... A tu jest mapa. Czyli to jest... O, to jest Texas Hold'em. To jest Texas. Meksyk to nie. Czyli to będzie teksański pokój. Czyli tak, do rzeczy. Musimy zdobyć wszystkie miasta. Zdobyć w tym sensie, że musimy... Pracujemy tutaj właśnie w pierwszym, czyli San Saba. I mamy salon. No i za 300 możemy go kupić. Gdy go kupimy, kupujemy kolejne, kolejne i kolejne. I gdy kupimy wszystkie budynki w każdym mieście, mamy rozgrywkę z takim jakby bossem, czyli 1 na 1 w pokerze. <laughs> Bossem. No zwał jak zwał, ale chodzi o to, że mamy właśnie z kimś takim, kto lepiej gra od tych innych, na przykład w salonie, to tam jest po 8 się gra, coś takiego. On to właśnie on jest taki trochę lepszy w tej grze. No i takie, wiadomo o co chodzi. No i co jeszcze? Weźmy sobie w tą mapę.
No i tak właśnie widać, nie? Wszystko trzeba zdobyć. Mi się to osobiście nigdy nie udało, także nie wiem, jak wygląda zakończenie gry. Ale miejmy nadzieję, że uda mi się to osiągnąć z wami poprzez nagrywanie i obrazowanie tego, jak to wszystko będzie po kolei szło. I właśnie też mamy tak coś jak transport. Czyli tak widzicie, tutaj mamy foot, czyli na piechotę. Tutaj horse, czyli na konie. Tutaj mamy już wagony. A tutaj nigdy nie byłem. Cage. Co to jest cage? Karawana? Nie wiem. No i samochodem. No okej. Tu właśnie mamy... O! Tu jest napis horses. Nie wiem, czy to widzicie. Czyli tutaj możemy właśnie zdobyć środek do przemieszczania się w kolejne miasto. No czyli co? Zaczniemy sobie rozgrywkę. Głupia sprawa, bo ten właśnie... Ja tą grę będę nazywał po prostu Texas Hold'em, tak będzie mi łatwiej. Nie mogę nagrywać w pełnym oknie, ponieważ Bandicam nie wykrywa owej gry. Musiałem właśnie zminiaturować to i nie wiem, jak to wyjdzie co do rozdzielczości na YouTubie, ale mam nadzieję, że będzie ok. A to taka kwestia ustawień. Dygresja od tematu. I tak, no czyli tutaj mamy... Muszę... Wchodzę z kwotą 150. To jest P? Nie, to jest za waluta. Chyba dolary. Mniejsza się o to. Wchodzę z 150 banknotami z 300. I to jest... Właśnie mamy... Ile jest za każde miejsce do wygrania. Trochę nie grałem w tę grę, także może być mi ciężko to wszystko wytłumaczyć tak dokładnie, bo sam mogę zapomnieć niektóre momenty i rzeczy. Czyli tak, jeżeli wszystkich pokonamy i zostaniemy jako ostatni, mamy 540. Jeżeli zostaniemy wyeliminowani jako drudzy, dostaniemy 360, czyli jest to opłacalne, bo jeżeli wchodzimy ze sumą 150 i przegrywamy nasze pieniądze, to i tak dostajemy te 360 za drugie miejsce. No i trzecie miejsce 300. Za kolejne miejsca już nie ma pieniążków. I co jeszcze? Jest 8 graczy. No i to jest taki właśnie wstęp. Czyli
Is $1.
I jeszcze możemy także, o ile dobrze pamiętam, nie wiem, czy mi coś tak dziwnie jakieś, jakby to było spowolnione czy coś?
Call.
Czy mi to ścina? Nie mam pojęcia. Może wezmę na x2 szybkość gry. Może będzie lepiej. Mam nadzieję, że ta gra nie będzie mi ścinać, bo to naprawdę byłaby już lekka przesada. Co my tu jeszcze mamy? O, full screena nie mogę załadować, niestety. Language. Ja mam amerykański? Albo ja angielski. Instrukcja. Może pokrótce wyjaśnię zasadę grania w Texas Hold'em, bo może nie wszyscy znają tą odmianę. Pewnie większość zna, ale postaram się wyjaśnić. Czyli weźmy tu na przykład standardowy poker, w którym rozdajemy po 5 kart, nie? Rozdajemy po 5 kart i tak samo jest podobnie tutaj, że bierzemy... Koniecznie nie niosą tych kart. To chwila, chwila. Wejdę za te dwa.
Fold.
No i ten właśnie zrezygnował. Występuje w tej grze możliwość blefowania także.
Call.
Czyli po prostu ktoś postawił 50.
Fold. The gentleman call.
My mamy takie przeciętne karty albo słabe. Dajemy całą stawkę albo ileś tam.
Flop.
I właśnie wtedy może koleś się speszyć i oddać karty. I blef się może udać. Jest to tyle ryzykowne, że możemy wszystko przegrać. No i tak. W normalnym pokerze mamy 5 kart. Podobnie wygląda sprawa tutaj, w tym, że dwie karty mamy, że tak to ujmę, w łapkach i mamy 5 na stole. Na początku się wchodzi za 2, czy tam za ileś, to zależy od tego, jaka jest tam ustalona kwota na wejście. I potem są wykładane 3 karty. I potem są podbijane stawki i jest dokładana czwarta karta i piąta. I aby to wytłumaczyć, możemy sobie dobrać 3 karty ze stołu. To oznacza tyle, że nasze dwie karty, które właśnie mamy, plus 3 ze stołu, dawają określoną figurę. Figurę? Tak to można nazwać chyba w pokerze, czyli na przykład kareta, full, straight i tym podobne rzeczy. Aktualnie mam, jak to widzicie, 10 i 10 jest na stole, czyli mam parkę. Mam nadzieję, że to mniej więcej zrozumieliście, że moje tutaj wypociny na coś się komuś może przydadzą. No i tak, jeszcze mam króla. No to aktualnie nic mi nie daje, nie? No, czyli mogę wejść na te 12, czemu nie? Mam tą parkę.
The gentleman call.
No i kogoś podbił stawkę. No i to jest pytanie, czy wejść, czy nie. Pytanie, jakie będą dwie kolejne karty, nie? Ale zaryzykujemy, zobaczymy, jak to wyjdzie.
Gentleman call.
Nie grajcie tak jak ja w tym momencie, bo to jest zbyt ryzykowne. No i teraz mam właśnie dwie pary, tak widzicie, mam króle i dziesiątki, czyli mam dwie parki. Czyli mogę podwyższyć o tam, powiedzmy o 6. Właśnie widzę, że mi się kończy czas nagrywania tego odcinka. Także a tym zakończymy ten odcinek. Trzymajcie się i cześć.